Wake up when the sun comes down and the light falls on my head.
Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Jestem znów do Waszej dyspozycji. Nie było mnie kilka dni, ale wiecie, no, nowa szkoła, nowi znajomi. Ja muszę to jeszcze wszystko ogarnąć i wpaść w taką szkolną rutynę, bo teraz wracam zazwyczaj ze szkoły i nic nie chce mi się robić, w tym nagrywać filmików. I jestem zaskoczona swoją dzisiejszą postawą, bo miałam dwa WF-y na zakończenie i mam takie zakwasy, ale doszłam do wniosku, że nie, muszę coś dla Was nagrać w końcu i się w sobie spięłam, rozłożyłam sprzęcior i nagrywam dla Was dzisiaj takie szkolne Q&A, bo jak wiecie, poszłam do nowej szkoły, rozpoczęłam w swoim życiu nowy etap, rozdział i było dużo pytań od Was. Dlatego na temat szkoły jest osobny odcinek. Poprosiłam Was na FB o zadawanie mi pytań i było ich dużo, ale większość się tak w sumie powtarzała, więc wybrałam chyba 15 pytań, coś w ten deseń i może już zaczniemy, bo wszyscy spieszą się do nauki, w tym ja. Także zaczynajmy. Pierwsze pytanie było chyba jednym z najbardziej lajkowanych pytań i powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia, dlaczego aż tak to Was interesuje, ale pytanie brzmi: korektor w płynie czy w taśmie? Nie używam takowego korektora, ponieważ piszę piórem, no a jak coś mi nie wyjdzie, to wtedy zmazuję to z mazikiem. <laughs> Czy jest duży odskok w nauce gimnazjum a liceum? Jest. Tak. <laughs> Jest na pewno. Wiadomo, to nie jest jakaś taka mega duża różnica, że w gimnazjum niczego się nie uczyliście, a tutaj nagle będziecie musieli całymi dniami siedzieć w książkach. Znaczy, pewnie tak będzie, ale ja na razie jestem na podstawie i nie robię żadnych przedmiotów rozszerzonych. Ale i tak na pewno troszkę więcej niż w gimnazjum uczyć się trzeba, na bieżąco odrabiać zadania domowe, powtarzać sobie lekcje, w szczególności jeżeli tak jak ja chcecie być osobami zorganizowanymi i systematycznymi. Czy masz już najlepsze koleżanki w szkole? Jesteście jak moja mama, która myśli, że ja sobie kolegów i koleżanek znaleźć nie umiem.
Wiadomo, no ja wam po tygodniu nie powiem, że znalazłam przyjaciela już sobie na całe życie, ale poznałam kilkanaście nawet fajnych osób, miłych, sympatycznych, także mam nadzieję, iż miło nam się będzie współpracować przez kolejne 3 lata. Pytanie, które najbardziej mi się podoba. Czy osoby w Twojej klasie traktują Ciebie inaczej przez to, że nagrywasz i jesteś rozpoznawalną osobą? Nie wiem, kto zadał to pytanie, znaczy, no nie pamiętam, bo jednak macie różne imiona i nazwiska, ale wydaje mi się, że ta osoba, która te pytanie zadała i osoby, które te pytanie lajkowały, ponieważ było tych osób całkiem sporo, nie posiadają w znajomych kogoś, kto jest sławny <laughs> lub wybaczcie, jeżeli jeżeli grupę społeczeństwa z podstawówki obrażę, ale przypuszczam, że możliwe, iż była to właśnie osoba z podstawówki, która nigdy nie miała do czynienia z kimś, kto jest bardziej popularny. Chodzi mi tutaj po prostu o to, że ja wiem, jak szkoła podstawowa reaguje na youtuberów, na jakieś takie sławne osoby i to jest w ogóle, Jezu, najszczęśliwszy dzień mojego życia, spotkałam Alex, selfie, autograf i tak dalej. To jest, znaczy wiecie, to jest miłe, ale później w gimnazjum, tym bardziej w liceum, dorośniecie i zrozumiecie, że już tak nie będziecie latać za tymi youtuberami. To jest podobnie też jak nie macie kogoś sławnego znajomych, co jest prawdopodobne, bo rzadko się zdarza, że ktoś jakby ma jednak w znajomych jakiegoś sławnego youtubera. No i jakby tutaj sprawa się miewa tak, że ja dla moich znajomych jestem zwykłym człowiekiem. Po prostu jakby YouTube w ogóle się z moim życiem prywatnym nie łączy, ponieważ większość moich znajomych, jak nie wszyscy, znaczy teraz większość, bo jednak poznałam kilka nowych osób, no to jednak większość zna mnie od tego czasu, kiedy ja jeszcze nie byłam popularną youtuberką i oni traktują mnie jak zwykłą koleżankę, jak zwykłego człowieka. No, jakbyście mieli lub jak może macie kogoś sławnego w swoich znajomych, to wiecie, że tak właśnie tą osobę postrzegacie, jako zwykłego homo sapiens, o. <laughs> Idąc do liceum jesteście już na tyle dorośli, że jest wam obojętne, kto kim jest, czym się zajmuje i jakby posiadanie kanału na YouTubie nie jest czymś fenomenalnym. Wiadomo, że moi znajomi o tym wiedzą i jakby posiadają tą świadomość, że oddychają tym samym powietrzem, co ten sławny fame z YouTube'a Alex. Ale To nie działa na takiej zasadzie, jak działa na przykład na meetupach, że ludzie za youtuberami ganiają z kartką i z telefonem, aby zrobić sobie selfie. Nie jestem wam w stanie do końca tego wytłumaczyć, no bo to jest trudno mówić o sobie, ja nie lubię mówić zbytnio o sobie, ale będąc w liceum jesteście już dość dojrzali umysłowo i jakby no nie ma czegoś takiego, że ktoś jest sławny, to jest lepszy, co czasem się niestety zdarza w tej młodszej części społeczeństwa. W szkole mnie kojarzą, ja o tym wiem, aczkolwiek ja się nie afiszuję z tym, że mam kanał na YouTubie. Nie lubię o tym mówić i w sumie jedynie o tym mówię, jeżeli już tam wyjdzie gdzieś ten temat, no to się tam ze znajomymi śmiejemy z tego, wiecie, traktujemy to jako zabawną część naszej konwersacji. <laughs> Aczkolwiek zdarzyła mi się przepiękna chwila, której mi już brakowało, bo w końcu ktoś nie wiedział, że ja mam kanał na YouTubie. Moja znajoma z klasy coś tam właśnie mi zagadała, typu ty masz kanał na YouTubie, ojejciu fajnie, to sobie dzisiaj wieczorem oglądnę. I to był dla mnie taki lekki szok, że ktoś nie wie, bo jakby nie chcę się tutaj wam chwalić, że o Jezu, jestem taka sławna, że wszyscy o tym moim kanale wiedzą, ale ja nie mieszkam w dużym mieście i jakby tutaj szybko wieści się rozchodzą. I w sumie ja wiem, że większość ludzi mnie zna, że mnie rozpoznaje i że wiedzą, iż mieszkam z nimi w tym samym mieście. Także może wracając do meritum tego pytania, nie mam jakiejś, nie wiem, karty ulgowej, bo jestem sławna. Nie ma czegoś takiego, ja jestem zwykłą Olą. Jaki jest Twój ulubiony dzień tygodnia? Sobota, <laughs> no bo wiecie, zaczyna się weekend, ale no kto nie lubi weekendów, więc jeżeli chodzi o taki dzień szkolny, to powiem Wam, że chyba, no piątek, też piątek, bo zaczyna się weekend, aczkolwiek w sumie ten mój piątek to jest taki dość straszny, bo kończę matematyką, więc tak, no nie za ciekawie, ale jeszcze w sumie czwartek mam spoko, bo mam tylko 5 lekcji, więc mam wtedy czas, aby na przykład coś dla Was nagrać. Zeszyty w twardej czy w miękkiej okładce? W miękkiej, w miękkiej. Nie marnujcie sobie kręgosłupa na noszeniu tych 10 ton zeszytów z twardą okładką. Czy w Twojej szkole też wprowadzili zdrową żywność? Powiem Wam, że się zastanawiałam nad tym dzisiaj na WF-ie, bo my mamy w szkole takie te budki, jak to się nazywa w sumie?
No wiecie, że z napojami i... Jeju, no słowo mi uciekło. Że 2 złote wsadzacie, wbijacie numerek i wam na przykład batonik wypada. Tylko że właśnie batoników już chyba nie może być w szkole. I ja się zastanawiam, czy ten automat, o właśnie, to się automat nazywa, czy to w ogóle jeszcze działa. Działa chyba z napojami, no bo to jednak... Chociaż, czekajcie, bo tam było ostatnio coś w telewizji, że w Gorzowie Wielkopolskim kawy się chyba nie można napić. To może u nas też to już zamknęli? Nie wiem. <laughs> Powiem wam, że ja zawsze mam śniadanie ze sobą i picie, więc jakby niezbyt się tym interesuję. Jedyne to, co wiem, iż w mojej szkole nie ma sklepiku i musimy sobie chodzić do sklepu poza szkołą. <laughs> Czy siedzisz na jakiejś lekcji w pierwszej lub w ostatniej ławce? Z kim siedzisz w ławce i w której? To takie połączone pytanie, bo właśnie było dużo pytań o te moje ławki, o znajomych i takie tam inne, jakże fascynujące rzeczy. Siedzę i w pierwszej, i w ostatniej ławce. W pierwszej siedzę na geografii, a w ostatniej na polskim. Też na historii siedzę w przedostatniej, a tak na większości przedmiotów siedzę gdzieś tak na środku. A nie, czekajcie, na biologii. Teraz, znaczy siedzę jakby w drugiej ławce, ale to jest pierwsza. A z kim siedzę? No to powiem Wam, iż to jest świetne pytanie, ponieważ ja, jakby się tak dobrze zastanowić, to na większości przedmiotów siedzę z kimś innym. Więc wiecie, towarzyska Ola. To jest świetne pytanie. Widać, że osoba to jest jakaś konkretna babka. Chyba że to jakiś chłopak zadał, to wybaczcie. Ile masz lekcji w środę? A dlaczego nie piątek? A dlaczego nie wtorek? Bo co? Bo gorsze są? Nie no, ale w środę mam 8 lekcji. A czekajcie, tak, no 8 dzisiaj przecież. No, <laughs> dzisiaj miałam 8 i 2 WF-y na końcu, więc taka lekko zmęczona wyszłam ze szkoły, ale jeszcze dla Was nagrywam, bo czego nie robi się dla swoich widzów. Co najbardziej Cię denerwuje w nowej szkole? Mam we wtorek na pierwszej lekcji WF i to mi się nie podoba, bo ja później idę zmęczona na fizykę i ledwo co tam dycham później w tej fizyce. Dlatego WF-ów na pierwszej lekcji to ja Wam nie polecam. Aha, i jeszcze, o Jezu, o tym zapomniałam, to jest taka wisienka na torcie. To, że mamy toalety w piwnicy i jest tam zawsze taki tłok, jak w jakimś centrum handlowym. Czy nauczyciele zwracają uwagę na ubrania i na przykład pofarbowane włosy? Myślę, że w większości liceów nie ma czegoś takiego, ponieważ jesteście już w pewnym sensie dorośli i jakby nikogo nie obchodzi to, jaki wy macie styl, jak się malujecie i co ze sobą w ogóle chcecie zrobić. Jednak pewnie jakbyście poszli do jakiegoś takiego bardziej renomowanego liceum z wyższym poziomem, no nie wiem jak to nazwać, To tam może by zwracali uwagę na takie rzeczy, ale jeżeli wybierzecie szkołę taką miejską, że tak ujmę, to raczej nie, to raczej możecie być tym, kim chcecie być. O której wstajesz rano, żeby zdążyć do szkoły? Wstaję gdzieś tak o 6:50, aby mieć tą godzinkę i 10 minut na oporządzenie się. Spotykasz się ze swoją starą klasą, tą z gimnazjum? Spotykam się na korytarzu z dużą ilością osób, ale też codziennie ze sobą piszemy i mamy ze sobą kontakt, także nasza integracja jest jakaś taka lepsza, jak już tą klasą nie jesteśmy. <laughs> Jaką masz wychowawczynię? Miłą czy niekoniecznie? Na pewno Wam powiem, że jest niemiła. No na pewno, bo w ogóle nie ma możliwości, aby sobie moja pani znalazła ten filmik na YouTubie i go oglądnęła, a później <laughs> 3 moje lata w liceum no nie będą takie fajne, <laughs> jak się obecnie wydają. Ale tak już mówiąc serio, to wydaje mi się, że moja wychowawczyni jest sympatyczna, że fajna z niej kobitka. I ostatnie pytanie, ile masz kilometrów do szkoły? Łohoho! Nawet nie mam jednego. <laughs> Mam chyba coś około pół kilometra do szkoły. 5 minut i już jestem. I to by było na tyle, moje robaczki, świetnie się uczące, same piątki i szóstki, ja w Was wierzę. Dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam się ten filmik spodobał i jak tam ogólnie, a nawet szczegółowo <laughs> jest u Was w szkole. Zapraszam Was do subskrypcji, na fanpage'a, do lajkowania filmików i ja się na dzisiaj z Wami żegnam, także do zobaczenia i cześć!
And I'll keep dreaming of you.